Ksiądz arcybiskup przewodniczący, ja jako młodzi studenci byliśmy na placu Świętego Piotra szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, kiedy był wybrany Jan Paweł drugi. I doskonale pamiętamy tę chwilę konsternacji i milczenia, jakie zapadło na placu w momencie, kiedy padło nazwisko kardynała Wojtyły. I ja rok temu o tej porze, kiedy był wybierany Ojciec Święty Franciszek, jechałem samochodem i słuchałem transmisji przez radio. I być może tym bardziej słychać było tę ciszę pełną konsternacji w chwili, kiedy padło nazwisko kardynała Bergoglio, który też, podobnie jak nasz papież trzydzieści pięć lat temu, od pierwszych chwil ukazania się na balkonie i pierwszych słów zyskał dla siebie ogromny entuzjazm ludzi, którzy byli na placu, ale także tych wszystkich, którzy mogli ten historyczny moment oglądać w telewizji czy słuchać w radio, tak jak to było w moim przypadku. Mówię o tych analogiach również dlatego, że ten pontyfikat Franciszka, papieża Franciszka zaskakuje, ale jeżeli wrócimy pamięcią do pierwszych dni, tygodni, miesięcy pontyfikatu Jana Pawła drugiego, znajdziemy wiele podobnych momentów. Tu oczywi-, oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz wracać nostalgicznie do czasów minionych albo pomniejszać wybitną rolę i osobowość Ojca Świętego Franciszka, tylko chcę powiedzieć, że były podobne reakcje ludzi, łącznie z tą, z tą gotowością, by zbliżać się do małych, do dzieci. Przypomnijmy sobie tę dramatyczną scenę z trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, z chwili zamachu. Prawdopodobnie, jak niektórzy mówią, życie Ojcu Świętemu ratowało to, że pochylił się, żeby wziąć do ręki, w ręce dziewczynkę, którą mu podawano, żeby ją pobłogosławił. Takie gesty spotykamy dzisiaj z, z podobną jak wtedy intensywnością, ale one tak samo jak wtedy świat zachwycają, bo jest potrzebny Ojciec Święty właśnie tak bliski ludziom. Zresztą w swoim nauczaniu, w swoim e, codziennym byciu e, podkreśla właśnie to, co stało się e, jakby przesłaniem jego pontyfikatu, żeby być razem z ludźmi, żeby wchodzić do ludzi, żeby dotykać ich nędzy, co niekiedy wiąże się z koniecznością porzucania dotychczasowych przyzwyczajeń. On ma oczywiście swoje doświadczenia wyniosłe z Ameryki Łacińskiej, z tamtych ogromnych kontrastów, strasznej biedy z jednej strony i ogromnego bogactwa z drugiej. W Europie, także w Polsce, te problemy nie występują z taką siłą i na szczęście, ale są i doskonale wiemy, że strefy biedy są bardzo liczne, już nie mówiąc o tym bardzo ważnym rozróżnieniu, które zawarł w orędziu na Wielki Post tego roku, rozróżnieniu między biedą a nędzą. Bieda jest pewnym doświadczeniem człowieka, ale jak Ojciec Święty mówi, jest nadzieja, żeby z niej wyjść. Tymczasem w przypadku nędzy jakby tej nadziei brakowało. I rozróżniając nędzę materialną, moralną, duchową, yy, mówi, że one są niekiedy już pierwszym krokiem do samobójstwa albo już jakimś samobójstwem, jeśli nie wprost fizycznym, biologicznym, to duchowym. I dlatego ta wielka jego osobista wrażliwość, by wychodzić, by Kościół wychodził naprzeciwko wyzwaniom współczesnego świata i to wszystko, co on sam robi, chociażby osobiście, ale także poprzez posługę księdza arcybiskupa Krajewskiego, jałmużnika papieskiego, który jest jakby jego osobistym wysłannikiem do tych wszystkich miejsc i do tych ludzi, którzy są dotknięci nędzą, właśnie po to, by przywrócić im nadzieję. A misją Kościoła, misją ludzi Kościoła jest to, żeby tę nadzieję przywracać i to jest zadanie dla nas wszystkich ciągle aktualne, oczywiście bardzo szczególne w jego pontyfikacie, który dzisiaj dochodzi już powoli do ostatniej godziny swojego pierwszego roku.